Siemano moi drodzy, z tej strony Antoś. Dzisiaj jesteśmy na, na nowej grze Toca Boca Darek. Nazywa się Miasto Toca Boca Darek. <clears throat> Oceniam tą grę. Hmm. Tutaj nie da się wejść. iPhone, co jest? A da się wziąć? iPhone'a? Na, nie, na przykład to. Em, co jest? Em. Lecę do nieba! Widzowie, lecę do nieba! Em, to jest trochę zepsute. Jeszcze tutaj jest spawn. Mhm, ładna ta choinka zrobiona. Co to jest? A tak, Bar- Darek mi mówił, że to jest fiku miku. Dawajcie, co tutaj jest? Jak to jest zrobione? Najpierw idziemy tutaj. Em, tutaj jest jakieś przejście. O, tutaj jakaś zjeżdżalnia. Zaraz przetestujemy. To? Co to jest? Tutaj jest do zjeżdżalni coś? Co jest? Co to jest? Nie widziałam tego. A, zjeżdżalnia. Zjeżdża się tu. Au! Zablokowałam się. Ech. Mi, mi to samo się stało. Hmm. E, no to muszę się odbagować. Bum. Ała! Bolało. I będzie gdzie w drugiej aktualizacji McDonald's. Tutaj na, na Darka serwerze. Okej, tutaj byliśmy już. O, tu się kręci. Co jest, widzowie? Em, tu, a, uuu, rusza się. Pum, pum, ała. Co tutaj jest? O, tutaj dalej. Tutaj wyjście. Okej. Mm. Bo Darek mi powiedział, że tam jest wyjście. Um, a tutaj zjeżdżalnia. Testujemy tą zjeżdżalnię. Au! Ja muszę chyba tak jechać tą zjeżdżalnią. A! Zbagowałam się za bardzo! No trochę są zbagowane te zjeżdżalnie. Czemu ja tak latam? Em, co jest? Em, to jest trochę dziwne. Au! Ała! No to już nieważne, to fiku miku są zjeżdżalnie, okej. Okay. Tutaj taki start, fajny. Merry Christmas! Tutaj jakiś budynek. O, biedny! Biedak, siema! O, domek, co tam jest w środku? Aha, nic nie ma. A, ale widzicie gdzieś tu sekret? Bo Darek mi powiedział o sekrecie. No takim, co ja widziałam od razu. Kaczuszka. Nawet są auto. Co? O, jest. Em, ja nie mogę odpalić silniku, bo jestem na telefonie. Bum. Nie. Tutaj też? Tutaj to samo.
Tutaj też. Tutaj też. O, a mam, a może tutaj? Widzowie, dawajcie. O, tutaj chyba się da. Albo trochę za bardzo... Em, to jest trochę za bardzo z- zepsute autko, okej. Em, a tym da się pojechać? W ogóle? Em, ale czemu ja jestem tu fiku miku? Em, to już nieważne. To było trochę dziwne. Co to jest? Jakaś chyba Formuła jeden, co to jest? Ło! Tym da się jechać! Co jest? Nitro! Nitro car! Animora. Co jest? Latam autem! Puszczam. A! Upsi, co ja na... narobiłem? Okej. Muszę wysiąść. Ale jak się teraz wysiada z tego? A, tutaj. Em, ale aut, auto na szczęście spadło. Okej. Autum. E, nie da się szybciej. Tam auta chyba nie działają. Ale ładnie zrobione. Darek to robił to całe na razie miasto w dwadzieścia dni. Ej, kto to tam był? Ktoś dołączył na serwer? O, Darek dołączył. Siema, Darek! To co, co Darek? Jej! I to na tyle, widzowie. Goodbye! African!